Dzisiaj fajny dzień na wyjście w teren i zwiedzenie starego dworca. Jak się okazuje, wejście jest, a nie było. Także skorzystam z okazji i trochę się tu poswędam. Zobaczę, jak to wygląda w środku. Jak ktoś zainteresowany, no to zapraszam ze mną. Co za ruina. Halo? Ciekaw, czy ktoś tu jest. O, trzeba pod nogi uważać. Ale wszystko odchodzi. Nawet część sufitu widać spadła. Wszystko się wali. No. Trzeba tak uważać pod nogi. I nie tylko. Masakra. <laughs> O kurde. No i tak fajnie było skorzystać, że jest dostęp. No to trzeba sprawdzić. Tylko czy tu pójdzie w ogóle wejść do góry, czy tam stropy nie pozarywane, czy żeby się nie zarwały.
Jak to tu wygląda. O, czy ktoś tu widać w ogóle nie nocuje, ale jakieś szabrownicy pewnie tu byli. Coś tu działają. Coś tu rozkradli. Tu wszystko się wali. O. Tak samo z tej strony. O, masakra. Do góry nie będę wchodził, bo nie wiadomo, jak te podłogi się ogólnie trzymią. Żebym się nie znalazł piętro niżej, ale tu widać jest wejście na strych. Widać tam coś. Co tu? Ruina. Stara walizka podróżna. Podłoga nie wiadomo w jakim stanie. Za wiele tu, o, za daleko tu nie pójdzie wejść. Tu widać już zgnite deski. Wszystko się łamie pod nogami. Może jeszcze jakieś zejście do piwnicy będzie. Czy tam dalej? Taki żywot się ostał. Tak jak wszystkiego, wszystko wiadomo niszczeje. Zobaczymy. O, tu się wszystko wali.
Wszystko wyrwali. Na złom. Chcemy żyć w czystej, bezpiecznej dzielnicy. O. Zamurowane. Tu jakaś piwnica. No. Ale nic tu więcej ciekawego nie będzie. Dziura <laughs> w stropie. A, bo tam przechodzili tędy. Wejście do góry. Ciekawe, ciekawe. Co było fajnego, to zabrali. Reszta się ostała. Także mi się trafiło. Taki, można powiedzieć, urbex. Walący się urbex. <laughs> No. Wszystko masakra. Tu wyjście. Tu było wyjście na peron. Jest jakieś stare drzwi. Ale ta farba, wszystko się sypie. Zobaczymy, czy pójdzie w tym kierunku przejść. O! Ach, gdzie to wchodzimy? Tylko trzeba być ostrożnym. Kurde. No. To są tylko policzone dni, jak to się wszystko zawali, runie. Byle nie dzisiaj.
No cóż mogę powiedzieć? Taki był dworzec, pewnie piękny, wspaniały. A teraz ruina, jak wszystko w tej Polsce. O. I tyle by to było ze zwiedzania.